Pół roku temu, czternastego listopada, cały sportowy świat mówił tylko o jednym. Tego dnia pewna wybitna sportsmenka ogłosiła, że kończy karierę.
Dziś chcemy jej podziękować za wielkie emocje, które wspólnie dzięki niej przeżywaliśmy.
Roger Federer mówił, że grała wyjątkowo. Boris Becker, że jej kariera była niesamowita. A ja powiem po prostu. Panie i panowie, Agnieszka Radwańska. Agnieszko, kiedy przygotowywaliśmy się do twojego benefisu, zadzwoniliśmy do znakomitych polskich artystów z pytaniem, czy, czy wystąpiliby dla ciebie. I wyobraź
Szanowni Państwo, Agnieszko, zatem specjalnie dla Ciebie Andrzej Piaseczny.
No, że faceci uwielbiają Agnieszkę Radwańską, to oczywiste, ale Aga ma też mnóstwo fanek. Posłuchajmy, co ma jej do powiedzenia pewna twarda babka, zresztą też Agnieszka.
Osiem najlepszych tenisistek świata spotyka się na turnieju W T A Finals. To takie nieoficjalne mistrzostwa e, świata, e, na których spotykają się właśnie najwyżej notowane zawodniczki w rankingu W T A. Proszę sobie wyobrazić, e, że
Na Wimbledon w dwa tysiące dwunastym roku Agnieszka Radwańska stanęła na korcie centralnym, by walczyć o tytuł. Zobaczmy. Robi się gorąco.
nie słyszysz tego kiedyś, że dwa razy by się zastanowiła, gdyby miała zostawić pod twoją opieką dzieci. Interpretować, drogi Jerzy. No, Cię nie znała litości, grała tak, że rywalkom opadały ręce, to była czysta ro...
tenisista wszechczasów jest styl tenisowy Agnieszki, czysta poezja.
Agnieszka Radwańska zrobiła oszałamiającą karierę w sporcie, który uważany jest fenomenalny. Posłuchajmy teraz sportowca, który jest absolutnie mistrzem w tej najpopularniejszej dyscyplinie sportu.
Wielką przyjemnością pragniemy podkreślić, iż Isia jest krakowianką. Tu się...
To miasto będzie mogło odwzajemnić tę miłość, a właściwie nie miasto, tylko władze miasta. Szanowni Państwo, wiceprezydent miasta Krakowa, pani Anna Korfel-Jasińska. Witamy gorąco.
Pani Anna Korfel-Jasińska, bardzo pięknie dziękujemy. Drodzy Państwo, są takie tenisowe pojedynki naszej mistrzyni, które choć nie rozegrane w ramach turniejów W T A, to jednak przechodzą do historii.
No właśnie, bo kilka godzin temu po przeciwnych stronach kortu.
To teraz o tych pięknych emocjach zaśpiewa zespół Pectus. I Komitet Narodowy UNICEF przeprowadziło aukcję Pomoc najbardziej potrzebującym dzieciom na świecie. Zwycięzca tej aukcji miał zaszczyt zagrać tiebreaka z Agnieszką. Zobaczcie, kciuki. A z Państwem powoli się żegnamy i mówimy do widzenia, do zobaczenia, dziękując, że byli Państwo z nami.
Kłaniamy się nisko. Do zobaczenia.
Dobranoc.